Zobacz, jak Bartek z grubego gościa zbudował olbrzymią ilość masy mięśniowej i ma dzisiaj atrakcyjną męską sylwetkę. Bartek na początku prowadził standardowe życie. Granie w gry, oglądanie seriali, czytanie książek i sporadyczne spotkania ze znajomymi. Nie zwracał uwagi na to, co je oraz ile je. Przez siedzący tryb życia i brak kontroli żywieniowej nabrał sporo tłuszczu na brzuchu. Miał dość takiego trybu życia i postanowił to zmienić. Stworzył jeden z najbardziej skutecznych planów na budowanie mięśni, który wraz z odpowiednim żywieniem działał, jak widać, doskonale. A gdy z taką masą mięśniową zabierzemy się za redukcję tkanki tłuszczowej, to niemożliwe jest to, żebyśmy finalnie po redukcji nie mieli formy. Bartek ma ją wręcz spektakularną, jak sama nazwa programu, który przyczynił się do jej budowy, wskazuje.
Każdy, kto posiada program, uważa, że jest w nim absolutnie wszystko, czego potrzebuje każdy mężczyzna, który chce wyglądać atrakcyjnie, poczuć się pewnie, pozbyć się wstydu i kompleksów, a dzięki temu łatwiej nawiązywać relacje, zarabiać więcej i osiągnąć sukces. Jeżeli chcesz nabyć ten program, ponieważ od miesięcy lub lat sam próbujesz zmienić swoją sylwetkę, ale niestety nie masz żadnych efektów lub nie jesteś z nich zadowolony, to zostaw komentarz sylwetka albo napisz do mnie taką wiadomość prywatną i przekażę Ci więcej informacji na temat programu, dzięki któremu raz na zawsze zmienisz to, jak wyglądasz i jak się czujesz.